To jest taki silnik z napędem fotowoltaicznym, czyli wystarczy włączyć żarówkę, żeby silnik się kręcił, bo są fotoogniwa tutaj i wzbudzenie magnesami trwałymi, ale jako ciekawostka wisi to na łożyskach magnetycznych, czyli bezstykowo.
Dzbanek jest. No dobra. Dzbanek.
Tam się w ogóle nie styka, pani włoży kartkę, żeby pokazać, że tam nic nie ma, tak?
Zaświeć to.
Może pani ją na dół przeciągnąć całkiem, żeby niech się rozkręci, żeby była, przesunę może w takim razie, żeby była żeby większy prąd płynął.
Chwila, tylko niech to się rozkręci.
O i widzimy, wkładamy, że tam nie ma nigdzie, nic się to nie styka, to wisi sobie tak samo jak ta tabletka tutaj latająca, tak samo dokładnie na tej samej zasadzie zawieszone są tamte łożyska. Tam z tyłu macie taki mikroprototyp pociągu, który myśmy tu robili, też badaliśmy jego właściwości, jak to wygląda z punktu widzenia takiego prototypu. Tu jest taka ciekawostka, jak popatrzycie, tu jest taka komora kriogeniczna wielka. Ta komora jest sprzężona z dewarem azotowym, który pompuje tutaj azot do płaszcza takiego zewnętrznego i jest połączona z kompresorem helowym. Jesteśmy teraz na etapie rozbudowy tej aparatury o nową chłodziarkę, ponieważ ta chłodziarka, która tu była mała, nie dawała rady. Temperaturę 4 kelwinów musi tu utrzymać na kompresorze na skroplonym helu. Dlatego taką dużą chłodziarę będziemy podłączać do tego, żeby można było uzyskać w tej komorze przy próżni 10 do minus 7 milibara temperaturę 15 kelwinów. Będziemy chłodzić, tam mamy taki transformator tego gabarytu, to jest taki, można powiedzieć, taka maska tego transformatora zrobiona z plastiku. Takie samo urządzenie wizualnie, powiedzmy, jest zamontowane tutaj w tej komorze i będzie chłodzone do temperatury 15 kelwinów. To takie badania przemysłowe, które robimy. Tu jest taka ciekawostka, robiliśmy taki projekt europejski hydrogenerator do elektrowni 5 MW, 5 MW. I do tego hydrogeneratora testowaliśmy czujnik próżni.
Chodzi palcem od razu trafia.
Czujnik próżni, który będzie z nadprzewodnika uzwojenie na wirniku, będzie wirował czujnik próżni, żeby mierzyć, czy próżnia jest dobra.
Później mu tam rozważania wejść z fizyki nauki się laurkę prowadzi.
Sprawdzaliśmy, czy ten czujnik prawidłowe pomiary wykazuje w zależności od prędkości, czy prędkość nie wpływa na jego właściwości.
Ten botać mocny.
Takie stanowisko eksperymentalne było wykonane. Tutaj czujnik próżni jest w tym miejscu umontowany, na takim wysięgniku, a tu są zawory próżni, była podłączona pompa próżni i całość na to kartę wirowała z odpowiednio dużą prędkością, taką jak będzie wirowała w hydrogeneratorze. To takie eksperymenty użytkowe, czyli to, co robiliśmy, ten hydrogenerator będzie tego lata już, bo to był projekt 2 lata temu zaczęty, tego lata będzie montowany w Hirschheim w Bawarii w Niemczech.
Nie wiem, gdzieś za bajtla takie nie.
Niestety Polacy nie chcieli na montowanie w Polsce, bo było zbyt duże ryzyko, że może nie działać, ale raczej będzie działał.
Tankstelle.
Tyle ciekawostek, proszę pooglądać, ewentualnie zapytać coś jeszcze, jakie rzeczy. Jeżeli chodzi o dydaktykę, nie mamy tutaj dydaktyki dla studentów. Dziekan dał przedmiot nadprzewodnictwa tylko na EIT, nie wiem dlaczego.
Ale on nie powiedział.
To złota gwiazdka.
Będziemy walczyć o to, żeby był na elektrotechnice, natomiast studenci w tym roku go nie wybrali jako przedmiotu wybieralnego, więc nie było dydaktyki, robimy tu dyplomy inżynierskie. Wykorzystujemy jako siedzibę Studenckiego Koła Naukowego Energoelektroników. Takie koło działa przy naszej katedrze. Tak, realizujemy aktualnie kurs z programowania w ANSYSie.
Kurs.
ANSYS to taki program do obliczeń polowych. W ramach koła naukowego taki kurs dla studentów jest prowadzony przeze mnie. No i tyle, tak? Także jakbyście byli zainteresowani kiedyś kołem, na pewno się spotkamy, jak przyjdziecie do katedry, chyba że pójdziecie gdzieś tam na jakieś cienkie druty albo gdzieś takie nieciekawe rzeczy, nie? No to jak chcecie, to idźcie, no to no. <laughs>